Cześć, nazywam się Janek Baz. Zajmuję się grą na bębnach i śpiewem duchowym. Przez śpiew duchowy rozumiem wielbienie Boga poprzez muzykę. W każdej z kultur duchowych tego świata możemy odnaleźć elementy muzyki, wielbienia Boga poprzez śpiew i granie na instrumentach. Prowadzę zajęcia w Gdyni. Jako zachętę za, zanucę, zaśpiewam wam jedną z pieśni z tradycji hinduskiej. Jest to pieśń z tradycji siwaizmu hinduskiego, wielbiąca mm, formę Boga Shiva. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Om, Namah Shivaya Namah Om. Dziękuję.